Witaj w podcaście W poszukiwaniu prostej ścieżki. Mam na imię Karolina i w swoich odcinkach próbuję odpowiedzieć na dość poważne pytania, które wielu z nas sobie w życiu zadaje. Cieszę się, że tu jesteś. Zaczynajmy. Dzisiaj odcinek trochę inny, bo będzie moja opinia na temat nowego Znachora. Czy trzeba mówić więcej w ramach wstępu? Pewnie nie, ale to zrobię. <laughs> Zanim jeszcze to obejrzałam, czułam, że nie będę zadowolona, dlatego że ekranizacja Hoffmana jest mi bardzo bliska. Uważam ją za naprawdę dobry film. Nie mówię, że jest idealny, absolutnie nie, ale wiąże się z nim dużo emocji moich i jakby oczywiście jak każdy typowy Polak, za każdym razem, kiedy widzę profesora Dobranieckiego mówiącego: Szanowni Państwo, Wysoki Sądzie, to jest profesor Rafał Wilczur, to oczywiście łzy się leją strumieniami. Tak jakbym o tym wcześniej nie wiedziała. Ale stwierdziłam, że jednak obejrzę tę ekranizację. Już po tym, jak mój mąż to oglądał, ja mu tam zerkałam tylko przez ramię i już, już mnie coś tam strzelało, szczerze mówiąc, ale stwierdziłam, dobra, obejrzę całość, żebym wiedziała, o czym ja w ogóle mówię. Dlaczego się w ogóle obawiałam tego? Obawiałam się, że stanie się z tą ekranizacją dokładnie to samo, co się dzieje z praktycznie każdą ekranizacją, która już jest nakręcona jako kolejna w dzisiejszych czasach. I niestety się nie pomyliłam. Pod koniec powiem, o co mi dokładnie chodzi, no ale niestety właśnie nie pomyliłam się. Z ciekawości przeczytałam też powieść, po to, żeby się dowiedzieć, jak w sumie w powieści jest, jak ma się ekranizacja Hoffmana do oryginału. Nie mam niestety scenariusza do tego odcinka, dlatego że czas i siły mi ostatnio na to nie pozwalają, więc stwierdziłam, że usiądę i powiem, <laughs> co myślę. Mam nadzieję, że to nie będzie dla Was jakieś strasznie nudne, a w razie czego jest wszędzie możliwość przyspieszenia, co jest wielkim plusem i jest to też jedyny plus, który daje Netflixowi za tę produkcję, ponieważ mogłam oglądać ten film na przyspieszeniu półtora. I to jest koniec listy plusów. Dziękuję <laughs> bardzo. Aha, od razu uprzedzam, że będzie dużo spoilerów, no bo jak mam się odnieść do tej ekranizacji, nie mówiąc o tym, co jest po prostu zwyczajnie niezgodne z tym, co było w powieści. Także jeżeli nie oglądaliście, a chcielibyście i nie chcecie mieć psutej zabawy wątpliwej, to można przełożyć odsłuchanie na kiedy indziej. Cały film obfituje w szereg zupełnie niepotrzebnych i niczym nieuzasadnionych zmian względem powieści. W filmie profesor Wilczur nie jest szefem. Jest równoważnym kolegą profesora Dobranieckiego, co jest totalnie niezgodne z prawdą, niezgodne z oryginałem. Tam on był od razu szefem. Z jakiego powodu to było zmienione? Zupełnie nie mam pojęcia. Być może dlatego, żeby pokazać, że Dobraniecki był wielkim karierowiczem i przychodził do Wilczura już ze zrobioną plakietką, że o, on tutaj sobie zrobił plakietkę profesor Dobraniecki, ordynator, pomimo tego, że no to Było dzielenie skóry na niedźwiedziu, bo nic jeszcze nie zostało przesądzone. No i później się okazuje, że to Wilczur dostał jednak tę posadę, ale tak nie było w powieści, więc w ogóle skąd, po co, nie rozumiem. Kolejną sprawą jest powód, dla którego profesor Wilczur tego konkretnego dnia tak bardzo śpieszył się do domu. W oryginale i w ekranizacji Hoffmana jest to ósma rocznica ślubu. To jest istotne ze względu na to, że później oni już w ogóle zaplanowali bal i były rozesłane zaproszenia i generalnie jakby nie było w ogóle... On był cały zachwycony tą swoją żoną. Nie było niczego, co by przepowiadało, że coś tutaj się stanie. Natomiast w nowej ekranizacji powiedziano, że to były urodziny córki. To się stało zupełnie innym kalibrem świętowania, jakby po prostu urodziny córki. Oczywiście można było też to zrobić jako zwykła rocznica, ale <laughs> właśnie ona w powieści była potraktowana jako taka obchodzona z wielką pompą, już za chwilę, rozesłane zaproszenia i tak dalej, więc to zupełnie tego nie jestem w stanie zrozumieć. Przy okazji żona Rafała Wilczura, która <laughs> właśnie go zostawiła, według nowej ekranizacji powiedziała służbie, że się odezwie, jak się urządzi, co nie ma totalnie, totalnie sensu, dlatego że ona chciała zerwać kontakt całkowicie. Ona mu napisała: nie szukaj mnie, nie próbuj się z nami kontaktować, bo zabrała też córkę. A tutaj powiedziała, że, że się odezwie. No jakby, no nie, to nie ma, to nie ma sensu. Poza tym w oryginale profesor Wilczur po przeczytaniu listu od swojej żony pali go, tak żeby no po prostu nikt nic nie wie, dlaczego on nikomu nie mówi, co się stało, nikt tego wcześniej nie czytał, nikt nie ma pojęcia, o co chodzi, tylko wiedzą, że pani wyjechała z panienką, pan jak przeczytał list, to po prostu totalnie się zmienił, był strasznie przybity, smutny i tak dalej, ale nikt nie wiedział do końca dlaczego. A tutaj oczywiście służba podłapała ten list, wszyscy wszystko wiedzieli i tak dalej. Oczywiście w ekranizacji Netflixa on idzie szukać jej w jakimś starym mieszkaniu, jeszcze woła do Branieckiego, dzwoni po niego, bo on ma broń, chyba dlatego, bo to była jakaś taka szemrana okolica. No i że idzie ją tam szukać, nie wiem, tam chyba to był jakiś dom jej ciotki czy coś takiego. No i idzie jej szukać, oczywiście po ciemku, wchodzi w jakąś ciemną uliczkę, ktoś tam go ma tam niby zaprowadzić do niej i Dobraniecki wchodzi na scenę, kiedy Rafał Wilczur jest bity i nie robi nic, po prostu patrzy, przygląda się temu zupełnie biernie, jakby wyciągnął ten pistolet, ale nic z tym nie zrobił, nawet nie krzyknął, nawet nie spróbował czegokolwiek zrobić, po czym kiedy ci bandyci uciekli, on też odszedł. I jakby słucham, to w ogóle nie było tak. To jest pierwsza rzecz. To w ogóle nie było tak. Poza tym jest pominięty cały bardzo istotny kawałek z Samuelem Obiedzińskim, gdzie jest naprawdę głęboka rozmowa o życiu, o sensie życia. To jest zupełnie zabrane z tej ekranizacji. A to jest naprawdę ważny moment. W ekranizacji Hoffmana dialog między Wilczurem a Obiedzińskim jest przepisany dosłownie słowo w słowo, bo on jest tak ważny.
Tutaj jest po prostu całkowicie pominięty. Bo po co? Bo po co myśleć o jakichś ważnych rzeczach? Przejdźmy dalej, moi drodzy, bo to jest dopiero początek. Poznajemy Marysię. Marysia w ekranizacji Hoffmana i w powieści pracowała w małym sklepiku. Tutaj, no nie, nie, nie można było tego utrzymać tak, jak to było. Tutaj przyjeżdża do Radoliszek i zaczyna od razu od takiego cwaniakowania, bo ma ze sobą tylko pianino. I przychodzi do Żyda, który prowadził bar, knajpę i mówi mu, no siema, mam pianino. Żyd się pyta, ile chcesz za to pianino? A no nic, za darmo dam. No, chociaż nie umie pan grać, no to szkoda. No, a ja umiem grać. No więc jak chce pan za darmo pianino, to musi mnie pan zatrudnić. To jest charakterologicznie zupełnie sprzeczne z osobą, jaką Marysia była. Ona nie była cwaniarą. Ona była po prostu wzorem cnót wszelakich. Ja nie mówię, że to jest realne, jak ona była przedstawiona, ale ona właśnie tak została przedstawiona. Taką była postacią. Nigdy w życiu nie zrobiłaby czegoś takiego. I jestem też pewna, że nie pracowałaby w pubie, bo dzisiaj y, zupełnie inaczej patrzymy na pracę w takiej knajpie niż wtedy, co jest tam totalnie zignorowane. Różnica czasów, różnica obyczajów. Zupełnie. To jest tak, jakby ekipa pomyślała sobie, hmm, no scenografię zrobimy z tamtych lat, ale moralność włożymy naszą. Hmm? Co wy na to, chłopaki? Super pomysł. No, właściwie to nie. Właściwie to nie. Bardzo słaby pomysł, bo przez to to jest wszystko zupełnie niewiarygodne. Poza tym aktorzy odtwarzający główne role, no powiedzmy, że do Marysi mogłam być przyzwyczajona, zwyczajnie, do Anny Dymnej i ja to też biorę pod uwagę oczywiście, że wiele rzeczy z tej ekranizacji Hoffmana, którą naprawdę bardzo lubię i bardzo cenię i uważam, że jest bardzo wartościowa, a nie tylko tyle, że mi się wryła w mózg, bo leci średnio piętnaście razy w tygodniu, a już na pewno w święta. Tutaj chodzi o coś, o coś innego, dlatego że jeszcze, tak jak mówię, Marysia, okej, ona miała mieć ciemne włosy, tutaj jest blondynką, no okej, powiedzmy, przymknę oko, ale Leszek Czyński w tamtych latach z długimi włosami, come on, fa- faceci się tak wtedy nie strzygli, to nie jest moja ocena moralna. To jest po prostu stwierdzenie faktu, że tak wtedy mężczyźni nie chodzili. Po prostu. Nie mieli takich fryzur. End of story. To po pierwsze. Po drugie, Leszek jest tam po prostu bucem, jest takim cwaniakiem. Zakłada się o tę Marysię, że jeśli ją zdobędzie tam, nie wiem, w ciągu tygodnia, to jego kolega da mu jego klacz, czy coś takiego. Jakby tak żenujące zachowanie zupełnie, gdzie tak naprawdę ich relacja była czysto platoniczna i utrzymywała się przez dwa lata. Oni rozmawiali ze sobą, przebywali ze sobą, poznawali siebie nawzajem. On przychodził do niej do sklepiku i rozmawiali przez cały ten czas. Uwaga, rozmawiali, bo tutaj po, no nie wiem, Oczywiście nie ma tam dat, ale mniej więcej wygląda po około tygodniu znajomości, no na pewno nie po dwóch latach. Po tygodniu być może dwóch, trzech. Oni lądują w łóżku. Why not? Oczywiście, że tak. Przecież w dzisiejszych czasach każdy związek musi się w taki sposób zacząć. I słuchajcie, ja już tutaj naprawdę nie mówię o kwestiach moralności, bo wy doskonale wiecie, jeśli słuchacie mojego podcastu, przynajmniej od jakiegoś czasu, to wiecie, jakie jest moje zdanie w kwestii moralności seksualnej. Natomiast w tamtych czasach to by się kurde nie stało. Ja nie mówię, że ci ludzie zawsze mieli szlachetne pobudki, że to zawsze było dlatego, że właśnie oni mają głęboką wiarę w Pana Boga, że widzą wartość w czystości przedmałżeńskiej i tak dalej, i tak dalej. Być może po prostu panicznie bali się ciąży nieślubnej, a być może panicznie bali się obmowy innych, bo tak by było. Nie, tutaj idą do łóżka i to w tak spontaniczny sposób, że nawet nie zasuwają zasłonki i ktoś ich obserwuje w tym czasie. Jakby co? Leszek się oświadcza jej w tym momencie. Słucham, jakby... Nie. <laughs> Słuchajcie, jakby po prostu we mnie wszystko aż się gotuje, bo to jest, to jest zupełnie inna historia. Jest tam trochę wspólnych elementów, tych takich kluczowych, po czym totalnie jest zrobiony miszmasz, rozgardiaż i w ogóle jakiś dramat. Naprawdę. Dla osoby, która ceni sobie tę fabułę, to jest po prostu męczarnia. Proszę bardzo. Kolejna rzecz. Znachor dociera do młyna. Kolejna ważna rozmowa jest zupełnie pominięta. Ba! Jest wywalona zupełnie postać. To samo, co spotkało Samuela Obiedzińskiego. Tutaj nie ma w ogóle Prokopa. Nie ma całej jego rodziny. Jest tylko Zośka, która pewnie ma być Zonią czy Sonią z powieści lub ekranizacji, ale jest tylko ona, co nie ma zupełnie sensu. Po czym oczywiście co się dzieje między Znachorem i Zośką? Pozwolę wam zgadnąć. Trzy, dwa, jeden. <laughs> Tak, idą do łóżka, oczywiście. sto punktów. Dobrze poszło. Yy, natomiast jak było naprawdę? Naprawdę Sonia bardzo chciała tego i tak naprawdę chciała wyjść za niego za mąż i mu proponowała to w bardzo niedyskretny sposób. I mówiła, że ona by się nim zajęła i tak dalej. Też słowo w słowo dialog przepisany z powieści w ekranizacji Hoffmana. Natomiast tutaj po prostu idą do łóżka, no i spoko. A tam Znachor się po prostu bronił rękami i nogami, że nie, on nie do żeniaczki, to nie jest jego sposób na życie, że po prostu nie. Pamiętajmy zresztą, że on się boryka z amnezją i to ciągle za nim idzie i on o tym pamięta, że on nie wie, skąd on w ogóle jest, kim on jest, czy on ma rodzinę, czy nie ma. Tutaj w tej ekranizacji jest jeden jakiś moment, gdzie on się tak właściwie z dupy się polewa wodą. Zupełnie, zupełnie nie ma to sensu. No nie, po prostu, po prostu nie.
Ja też rozumiem, że w filmie nie zawsze da się powiedzieć wszystko i pokazać wszystko, bo ekranizacja Hoffmana też nie jest jeden do jednego i też podczas czytania powieści byliśmy zdziwieni z mężem, że o to tutaj jednak było tak, a tutaj były dwie osoby, a nie jedna, a tu coś jeszcze. Natomiast to, co jest kluczowe, pojawia się w tej ekranizacji. To, co jest istotne do przemyślenia, bo to <laughs> jakby ta powieść też skłania do myślenia. To nie jest taka sobie po prostu, nie wiem, jakiś harlekin, który się czyta do poduszki wieczorem. To jest naprawdę lektura, która ma zachęcić do myślenia, do przemyśleń na temat życia, jego sensu. A tutaj taka ot, ekranizacja, film jakiś tam. Końcówka tak samo jest po prostu żenująca, podwójny ślub, który <laughs> no znowu jakby zupełnie niedostosowany do obyczajów tamtych lat, czyli tak naprawdę one, tak jak mówię, były tylko jakimś tam tłem te, te lata, te czasy, ale tak naprawdę to yy, bez przesady, chłopaki, robimy tak, jakby to było dzisiaj. Po prostu naprawdę szkoda czasu, tak wam powiem, chyba że faktycznie na, na prędkości półtora, na y, kilka razy, bo na raz to po prostu aż y, szkoda gadać, tak wam powiem. Natomiast mam jeszcze jedną refleksję <laughs> a propos tego, co powiedziałam na początku, że właśnie w wielu, wielu, wielu ekranizacjach, które teraz mają miejsce, które teraz wychodzą już jako kolejna ekranizacja, widzę podobny problem. Otóż ja mam takie wrażenie, oczywiście to jest opinia i mogę się mylić, natomiast ja mam takie wrażenie, jakby ci twórcy nie mieli już pojęcia, jak zrobić coś oryginalnego i dobrego, więc stwierdzają, hmm, zrobimy coś, co jest stare, ale damy temu własny twist. Zobaczcie, nikt się tego nie spodziewa. Królewna Śnieżka, która miała mieć skórę białą jak śnieg, jest latynoską. Mała syrenka, która wiemy jak wyglądała, teraz jest murzynką, prawda? Ciekawe, dlaczego Mulan nie jest właśnie też latynoską albo nie jest rasy czarnej. Nie rozumiem tego. Dlaczego jest Azjatką? To jest, to jest dziwne i niespodziewane tak naprawdę. Odważni byli ci twórcy, że tak zrobili. I żeby nie było, ja nie mam nic do osób innej rasy niż moja, bo y, tak, rasy istnieją i tak ludzie mają różny kolor skóry, co y, nie jest zupełnie istotne. Natomiast jeżeli robimy jakąś ekranizację czegoś i jest tam opis postaci bardzo wyraźnie podany, no to warto by było się tego trzymać. To jak gdyby, jak gdyby teraz Ania z Zielonego Wzgórza miała być grana przez murzynkę z afro i nie mam nic przeciwko murzynkom z afro, ale Ania z Zielonego Wzgórza miała rude włosy i zielone oczy. Thank you very much. To jest istotne, okej? To są istotne rzeczy i tak naprawdę wygląd to jest tutaj pierwsza rzecz, która już od razu jest takim papierkiem lakmusowym. Czy to będzie dobra ekranizacja, czy nie. Jeżeli to już się nie zgadza, no to znaczy, że tak naprawdę no to już możemy się tutaj pożegnać z tym. Z autentycznością jakąkolwiek. Także jestem zawiedziona. Zawiedziona jestem bardzo tym filmem. Wdzięczna jestem, po raz kolejny powiem, Netflixowi za tę możliwość przyspieszenia odtwarzania filmu i nie polecam. Nie polecam, tak jak i większości innych ekranizacji nowoczesnych. Bardzo mi przykro. Także tak, dzisiaj mało optymistycznie, <laughs> ale ile emocji, drodzy Państwo, więc jakbyście mieli mało emocji, No to bardzo proszę, służę. Można sobie odtwarzać ile razy tylko się komu podoba. E, także tak, życzę wszystkiego dobrego, e, pięknego tygodnia, miesiąca, być może, no może nie dwóch, mam nadzieję, że nie. No i co? I do usłyszenia. Buziaki, pa! Dzięki za wysłuchanie tego odcinka. Jeśli uważasz, że jest on wartościowy, to udostępnij go proszę swoim znajomym. Będę bardzo wdzięczna. Tymczasem życzę Ci pięknego dnia i do usłyszenia w następnym odcinku. Pa!